Na naszym polskim YouTubie mamy kilka kanałów zajmujących się tematem szeroko pojętej nostalgii. I wiem, że na tych kanałach był już poruszany temat Hugo, nawet pojawił się o tym Iceberg na telewizji z kartonu i to są świetne filmy, ale ze względu na to, jak bardzo marka Hugo jest obfita w różne media, od gier telewizyjnych poprzez składanki z muzyką i tak dalej, to te YouTube'owe produkcje skupiają się właśnie na wszystkim. A ten kanał, jak wiecie, agreguje głównie niewybredne i obraźliwe żarty, szkalowanie papieża i gdzieś w tle przewija się gadanie o grach. I to właśnie o grach z Hugo wam dzisiaj opowiem. Z początku miałem taki dość dziki pomysł, aby opowiedzieć wam pokrótce o każdej grze Hugo, jaka została wydana. Szybko okazało się jednak, że byłoby to zadanie nie tylko karkołomne. Sami zresztą spójrzcie na tę listę, znajduje się na niej osiemdziesiąt pozycji. osiemdziesiąt. Jasne, branie jakichkolwiek informacji o grach z Wikipedii to dobra beka, ale jako tako pomagają one w sprawdzeniu, czy się czegoś nie pominęło. W każdym razie zacząłem z ciekawością przyglądać się temu, jak te gry wyglądały i doszedłem wtedy do dość prostego wniosku. Hugo jest jedną z najbardziej eksploatowanych postaci w historii gier komputerowych. To w sumie całkiem ciekawe, jakbym was bowiem zapytał o to, jaka jest najbardziej nadużywana marka, to wątpię, abym w komentarzach o Hugo usłyszał. Zapewne można by wtedy przeczytać o wszystkich możliwych grach Nintendo, bo przecież Mario czy Zelda to doczekały się dziesiątek gier w swoim uniwersum. Na pewno ktoś by wspomniał o Ubisoftie, taśmowo wydającym chociażby serię Assassin's Creed. Oczywiście nie mogłoby też na takiej liście zabraknąć Electronic Arts i ich Fify, albo chociażby tego, ile dodatków do Simsów zrobili. No, wiecie dobrze, jak to jest. Ale będę z wami całkowicie szczery, no moim zdaniem Hugo bije te wszystkie wielkie, znane z bycia eksploatowanymi do granic przez wydawców marki na głowę. Jak zacząłem się przyglądać tym wszystkim grom po kolei, to tam się pojawiały takie cuda, że Electronic Arts by na to nie wpadło. Ale zacznijmy od początku, bo gdzieś to się musiało przecież zacząć. Oszczędzę wam tutaj całego rysu historycznego, gdyż nie o tym jest ten film. Wystarczy nam wiedzieć, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym w Danii miała miejsce premiera pierwszego sezonu Hugo. Jest to także rok, w którym na Amigę i Commodore sześćdziesiąt cztery wydano pierwszą grę o trollu. Taki był zresztą tytuł, Ekranowy Troll Hugo. I nie, nie pokuszę się o przeczytanie tego tytułu po duńsku. Gameplay tej wersji był w zasadzie bardzo wierny formule znanej z telewizji. No właśnie, czym w ogóle była ta klasyczna formuła Hugo? Zatrzymajmy się nad tym na chwilę, bo młodszym widzom zapewne trzeba to nieco nakreślić. Wy gówniarze.
Zazwyczaj programy telewizyjne z Hugo przedstawiały bowiem tę samą grę, w której zmieniała się co najwyżej szata graficzna, ale sama formuła, no ta już była niemalże identyczna. Sterowaliśmy trollem, który podróżował przed siebie po przypominającej labirynt mapie. Ścieżka, którą poruszał się troll, miała zazwyczaj dwa lub trzy rzędy, na których spawnowały się przeszkody i waluta, którą mogliśmy zebrać, aby podbić wynik. Co jakiś czas natomiast docieraliśmy do rozstaju dróg, który wymuszał na nas odpowiednio szybką decyzję, którędy teraz mamy iść. Naszym celem było takie nawigowanie po tej mapie, aby dotrzeć na koniec labiryntu. Właśnie z takim typem gameplayu Hugo jest zapewne kojarzony wszystkim dzieciakom urodzonym w latach dziewięćdziesiątych i na początku obecnego milenium. Największą zmianą w tej formule, która jakoś tam faktycznie wpływała na gameplay, było sprawienie, że Hugo zamiast w przód na planszy będącej pseudo-trójwymiarem, poruszał się na boki albo w górę. I gier nie tylko tych telewizyjnych, ale też komputerowych, wykorzystujących te patenty było naprawdę dużo. Już rok po premierze pierwszej gry wydano na Amigę Hugo The New Adventures, które polegało na jechaniu do przodu drezyną, uważając na nadjeżdżające pociągi. Później troszkę eksperymentowano z tą formułą, tak oto w Hugo The New Adventures dwa, wydanym w dziewięćdziesiątym drugim troll szedł w prawo, przeskakując nad przeszkodami w dżungli. No i tak na przestrzeni lat kombinowano, żeby jak najbardziej wykorzystać potencjał płynący w tym dość prymitywnym gameplayu. Tak oto Hugo w następnych wydawanych taśmowo grach zaczął latać samolotem, pływać, jeździć na desce, skakać ze spadochronem. W dziewięćdziesiątym ósmym uciekał przed toczącym się głazem. <laughs> Ciekawi mnie, skąd wzięli na to pomysł. A tak naprawdę to wyszło takich gier dużo, ale na początku lat dwutysięcznych zaczęły być one wypierane przez inne gatunki, w jakich Hugo występował. Ten typ gameplayu jednak powrócił ze zdwojoną siłą po dwa tysiące dziesiątym, kiedy następne pokolenie dzieciaków zaczęło być wychowywane na smartfonach. Trzeba być przecież ewidentnie jakimś ślepym, aby nie zauważyć, że ten gameplay to tak naprawdę prymitywny runner. Gatunek mobilny, który stał się niezwykle popularny chwilę po pojawieniu się pierwszych smartfonów dotykowych na rynku i pozostał z najmłodszymi graczami do dziś, pomagając ich uzależnionym od spajków dopaminy mózgom skupić się na TikTokach dłuższych niż dziesięć sekund. Tak oto w dwa tysiące jedenastym roku wyszła gra Hugo Retromania. Jak sam tytuł wskazuje, gra skupiała się na delikatnym zremasterowaniu oryginalnej formuły Hugo. Już rok później dostaliśmy nie jedną, a dwie kolejne gry mobilne będące runnerami. Mowa tu o Hugo Troll Race i Hugo Troll Race dwa. Szczytem wszystkiego jest dla mnie wydana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym gra Hugo Super Skater. Wiecie, ja jestem staroszkolnym graczem, komórki używam co najwyżej do grania w wybrane indie perełki, takie jak Balatro czy Brotato, ale nawet ja na pierwszy rzut oka jestem w stanie stwierdzić, że ktoś tu się bardzo mocno inspirował tym nieszczęsnym Subway Surfers, które całkiem możliwe, że inspirowało się czymś jeszcze innym.
I zatrzymajmy się tu na chwilę, bo to jest całkiem fajny moment na podsumowanie sobie tego najbardziej klasycznego Hugo, jakiego znamy wszyscy. Prymitywna formuła gameplayu, która dla wielu dzieciaków była pierwszym zetknięciem się z ideą gry. A jednocześnie te tytuły są zaledwie preludium do tego, co przez lata wychodziło spod szyldu Hugo. Cofnijmy się zatem ponownie do niemalże samego początku marki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wyszła na Game Boya gra zatytułowana, jakże oryginalnie, Hugo. Nie miała ona bynajmniej takiej formuły, jak te wszystkie tytuły, o których mówiłem przed chwilą. Była to prosta gierka zręcznościowa, polegająca na dotarciu na szczyt piętra bez nadziania się na przeciwnika. Na planszach mogliśmy znaleźć jakieś znajdźki pomagające nam przedzierać się dalej i część z was pewnie powie, że jak na Game Boya to w sumie całkiem normalna gierka. Już nie bluźnijcie, ok? Na pierwszego Game Boya wyszły przecież Pokémony czy Link's Awakening. To powiedziawszy oczywiście, że patrzę na to z perspektywy dorosłego, ale gdybym był dzieciakiem, to pewnie byłbym giga zawiedziony, gdybym dostał albo kupił sobie za pieniądze od rodziców grę Hugo, oczekując, że w końcu będę mógł sobie pograć jak na telewizorze, po czym dostał to. A i przy okazji beka z tego, że według naszej rodzimej Wikipedii ta część wyszła na Game Boy Advance. Druga gra z Hugo na Game Boya była za to dużo wierniejsza oryginalnej telewizyjnej formule, były tam zjazdy na sankach, pływanie, etapy przeniesione z pecetowych gier na małe mobilne urządzonko. Także jak widać, poza tym pojedynczym skokiem w bok, formuła Hugo, te pierwsze tytuły naprawdę miała wierne telewizji. No, ale w dziewięćdziesiątym siódmym pojawiło się na rynku Hugo Winter Games. Zbiór minigierek, w tym kilku etapów znanych z poprzednich iteracji cyklu, a także prostych łamigłówek logicznych. Nie dość, że było to kolejne już odejście od formuły klasycznych gier, to dało twórcom Hugo pewien pomysł. Przecież dzieci nie kupią sobie same gier, ktoś im musi na to dać pieniądze, prawda? Albo samemu wybrać się do sklepu i dokonać zakupu. Zazwyczaj z jakiejś okazji. No i tak oto zaczął się drugi trend w tej marce. Oprócz wydawania co miesiąc nowej części Hugo, będącej tak naprawdę tą samą grą, mogliśmy przecież opchnąć dzieciakom gry świąteczne. Tak oto po premierze zimowych gier w dziewięćdziesiątym siódmym, rok później w dziewięćdziesiątym ósmym dzieciaki pod choinką mogły znaleźć grę Hugo ratuje święta. A w dziewięćdziesiątym dziewiątym wyszła Gwiazdkowa Przygoda, czyli Winter Games dwa. Jesteśmy tak naprawdę dopiero na początku naszej historii, jednakże już w tym momencie moim zdaniem powinniście być pod niemałym wrażeniem talentu gości odpowiedzialnych za tę markę. W latach dziewięćdziesiątych stworzyli oni bowiem całkiem fajnie prosperujący model biznesowy, polegający na wydawaniu co kilka miesięcy tej samej gry z inną szatą graficzną i zaczęli popychać to dalej. To zresztą działa do dziś, wystarczy spojrzeć chociażby na takiego Playwaya.
Po komercyjnym sukcesie świątecznych składanek przyszedł kolejny genialny pomysł. Przecież skoro odbiorcą tej marki są głównie małe dzieci, i to wiecie, tak oficjalnie Hugo nie było przecież starszym bratem Call of Duty, które niby jest grą dla dorosłych, a grają w to dwunastolatki, to czemu by nie zacząć robić gier edukacyjnych? No i w dziewięćdziesiątym ósmym wyszła pierwsza gra edukacyjna z Hugo. Magiczna podróż pozwalała gilojadom zasiadającym przed komputerem starego zgłębić tajniki geografii poprzez, a jakże, zbiór minigierek. Były one znacznie łatwiejsze od głównych gier z serii Hugo. Wiecie, z reguły takie gry edukacyjne nie są przeznaczone dla dzieci chodzących już do szkoły, a dla takich totalnych gówniaków, które nie umieją jeszcze nawet dobrze czytać, pisać, no ogólnie bambiki. Ale wracając do tematu, takich edukacyjnych gierek było potem jeszcze kilka. Hugo Safari uczyło dzieciaki o safari, kto by się domyślał. Było jeszcze Hugo Siły Natury, Hugo Magiczny Napój, tak przynajmniej nazywało się to polskie wydanie z jakiegoś powodu. Bo angielska wersja nosiła nazwę Secrets of the Forest. Ja tam wybaczam to tłumaczenie, Hugo Przygoda z angielskim wyjdzie bowiem dopiero w dwa tysiące ósmym, a w dwa tysiące jedenastym wyjdzie kolejna część. W ogóle lata dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące osiem były absolutnie złotymi czasami dla gier z Hugo. Patrząc na te gry surowym, dorosłym okiem, nie mogę powiedzieć, że były to złote czasy dla ich odbiorców, a raczej dla wydawców, którzy wypuszczali kilka gier z Hugo rocznie. Wtedy też pojawiła się okazja na lepsze rozpromowanie gry w Polsce. Hugo miał bowiem swoją telewizyjną premierę w naszym kraju w roku dwutysięcznym. I oboj wydawcy wykorzystali tę erę jak tylko mogli. Jak już na wstępie mówiłem, FIFA ze swoimi mechanizmami hazardowymi powinna się uczyć. Hugo przestał już trzymać się swojego klasycznego formatu, to znaczy takie gry przypominające telewizyjną rozgrywkę dalej wychodziły, ale nagle na rynek zaczęły trafiać takie potworki jak Czarodziejskie Zwierciadło z dwa tysiące drugiego roku. Tytuł niby pasował do tego, co dzieciaki mogły oglądać w telewizji, ale już rozgrywka była zupełnie inna, oto bowiem gra okazała się być, no powiedzmy to szczerze, słabą i krótką grą platformową. Twórcy próbowali opchnąć czasami naprawdę dziwne rzeczy, przypominające albo zbiory minigierek, od wystarczy chociażby spojrzeć na takiego Frog Fightera, bardzo skutecznie odcinano również kupony na zupełnie innym rynku gier mobilnych, głównie javowych. Początek dwudziestego pierwszego wieku był przecież ogromnym skokiem technologicznym dla telefonów komórkowych i najbardziej wykorzystali go twórcy prostych gierek zręcznościowych i właściciele praw do zdjęć gołych bab, które za jedyne dwa czterdzieści sześć, kiedyś to było nawet dwa czterdzieści cztery, mogliśmy ustawić na tapecie naszego smartfona. A sorry, to, to jeszcze nie te czasy. Z takich jeszcze wartych wyróżnienia podserii z Hugo y, wypada w tym materiale wspomnieć o Hugo Creator. Kilku programach graficznych, tak programach, bo gry jako takie to nie były, można w nich było stworzyć swój własny komiks z Hugo. I swoją drogą to wyszło na rynku w dwa tysiące ósmym roku, a prezentuje się jakoś niezwykle prymitywnie. Ale w sumie to samo mogę powiedzieć o niemalże każdej grze z tym trollem.
I patrząc na te wszystkie tytuły, nie mam wobec nich żadnych ciepłych uczuć. Widzicie, prawdopodobnie wynika to z faktu, że sam w wiele gier nie grałem. Komputer w moim domu pojawił się z dniem mojej komunii. Myślę, że to dość klasyczny motyw. I były to czasy, kiedy Hugo już trochę odszedł do lamusa. Bardziej zajarany byłem za dzieciaka naciąganiem mamy na kupno krapowatych gierek z gazetek, wiecie, takich pokroju Maluch Racera. Nie opowiadam wam tego celem jakiegoś przelewania swojej autobiografii na YouTube, a po prostu chcę zaznaczyć, że nie mając wobec Hugo jakiejś wielkiej nostalgii i znając postać trolla niemalże wyłącznie z telewizyjnego show, ciężko jest te gry wybronić. Są krótkie, jak na czasy swojej premiery, brzydkie, do tego bardzo prymitywne gameplayowo, stąd też w tytule zdecydowałem się delikatnie zasugerować, że no nie były to najlepsze gry, w jakie dzieciaki lat dziewięćdziesiątych mogły się zagrywać. Przecież równie dobrze można było wtedy grać w Diablo dwa, Okarynę Czasu albo Goticzka. Dlatego też jeśli macie jakieś własne wspomnienia czy przemyślenia na temat Hugo, to zapraszam do dyskusji w komentarzach i przy okazji wpadnijcie na naszego Discorda, link w opisie.